Dzień dobry Państwu, dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem wybierzemy się z naszą pogadankową wycieczką do Włoch. Może nie do końca do Włoch, ale do włoskich eurodeputowanych, którzy pomogli pani Urszuli von der Leyen, skorumpowanej pani, co nie ujawniła dalej swoich SMS-ów do pana Burli i zamówiła za nasze pieniądze towary, których nie potrzebowaliśmy. Pomogli ci eurodeputowani z partii pani Grzesi, czyli Giorgi Meloni, zostać na stanowisku i unikać problemów procesowych. Od początku należałem do ludzi, którzy nie byli entuzjastyczni po wygranej partii pani Grzesi Meloni we włoskich wyborach trochę czasu temu, gdyż miałem od początku wątpliwości. A dlaczego, zaraz to wyjaśnię. Jak już tutaj widzowie mojego kanału wiedzą, a ci co niedawno dołączyli, to się dowiedzą, zawsze zwycięstwo sił konserwatywnych, narodowych i normalnych witam z wielką radością w sercu w każdym kraju, nie tylko europejskim, ale i pozaeuropejskim. Bo z lewactwem trzeba walczyć, nie ma innej drogi. Ale pani Grzesia, czyli Giorgia Meloni, była dla mnie zawsze podejrzana. A wzięło się to stąd, że we Włoszech korupcja i degeneracja elit politycznych, które są zależne od najpierw zachodnich, anglosaskich potęg i trochę Francji, a teraz głównie od względem włoskiej optyki północnej potęgi, czyli Niemiec, jest dość długa. Skąd się to wzięło? A to proste. Po II wojnie światowej komuniści mieli bardzo, bardzo duże wpływy i popularność w społeczeństwie, zwłaszcza w dużych miastach, dzielnicach robotniczych, no i małych miasteczkach. No i to się tak składało, że zdobywali tych procentów dość dużo, kilkadziesiąt, i z socjaldemokratami, którzy też komunizowali w dużej części, mogliby spokojnie zrobić koalicję. Ale we Włoszech jest taki system wyborczy, że ta partia, co wygrywa, nawet jak wygra małym marginesikiem głosów, to zdobywa premiera, no i gorzej lub lepiej rządzi. Wyglądało to tak, że do czasów Berlusconiego to co parę miesięcy zmieniał się rząd i upadał premier, bo wszystko było wygrane o włos. I niejednokrotnie tym chrześcijańskim demokratom, z których był Aldo Moro, co dostał kulkę swoją drogą pod koniec lat 70. od mafiozów, pomagano tym chrześcijańskim demokratom wygrać, dosypując głosy, dodając trochę pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. I za tym stali głównie Amerykanie i Brytyjczycy, trochę Francuzi, no bo jednak elity tych krajów bały się dojścia do władzy komunistów w dość dużym i znaczącym kraju zachodnim. Dlatego też była milcząca umowa, że zawsze będziecie chłopaki z chrześcijańskiej demokracji wygrywać i tego premiera mieć. I to tak trwało lata 60., 70., 80. No i ci politycy się rozbisurmanili, no bo niezależnie od tego, co robimy, i tak wygramy, bo nam wielcy fratelli, czyli bracia po włosku, pomogą z zagranicy, więc jest okej, hulaj dusza, korupcjo hulaj, piekła nie ma. No i ta elita tak się degradowała. I pani Grzesia, Giorgia, pochodzi z tego samego środowiska, no trochę odnoga Berlusconiego. A teraz finansowanie polityki i wpływ na politykę włoską od Anglosasów coraz mocniej rozpychający się w Europie, budujący swoje imperium przejęli Niemcy w ostatnich dziesięcioleciach. I widać, że pani Giorgia, Grzesia jest bardzo posłuszna swoim niemieckim mocodawcom i w krytycznych momentach głosuje tak jak trzeba i pomogła swojej pani Orszuli, która wielkie pustki w Bundeswehrze, a teraz w naszych portfelach zamawiając Pfizera rzeczy nam niepotrzebne poczyniła, jak to Orszule czasami poczyniają. I pani Orszula dalej została na stanowisku bardzo wysokim w Unii Europejskiej dzięki głosom braci Włochów z partii pani Giorgi Meloni, która w kampanii wyborczej udawała wielką konserwatystkę i narodowczynię włoską, nadzieję narodu włoskiego. Oczywiście tutaj już mówię, żeby przekaz był jasny, nie mówię, że we Włoszech nie ma ludzi dla konserwatystów i narodowców europejskich czy amerykańskich do rozmowy w sprawach politycznych. Są, ale jeszcze trochę wody w rzekach upłynie, zanim ta grupa się dość dobrze zorganizuje i dojdzie do takiego poziomu, że będzie coś znaczyła we włoskiej polityce. Na razie mamy do czynienia z potomkami skorumpowanych polityków z partii, które wygrywały wybory dlatego, bo musiały wygrać, bo Zachód nie chciał komunistów u władzy w Niemczech. I powoli następuje proces ich wypierania we włoskiej polityce, niemniej jednak jest on dość długi. Na chwilę obecną z tych ludzi pochodzących z włoskich elit, które właśnie wygrywały w latach 60., 70., 80., tak jak wygrywały, nie mamy z kim rozmawiać jako konserwatyści i narodowcy europejscy i amerykańscy, ponieważ oni nas zawsze zdradzą dla swoich mocodawców, tym razem niemieckich. We Włoszech jeszcze długa droga do poprawy. Miejmy nadzieję, Włochom uda się wykształcić nowe, prowłoskie, narodowe i konserwatywne elity. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.